Grzegorz Gabor, witam i zapraszam na sportowy przegląd tygodnia. Nasz serwis rozpoczynamy od wiadomości z torów speedrowerowych. Zakończyła się rywalizacja w Pucharze Polski Żaków. W ostatniej trzeciej odsłonie tego turnieju, jaka odbyła się w Ostrowie Wielkopolskim, swoją dominację w kategorii do lat dziesięciu potwierdził zawodnik Śląska Dariusz Stawowczyk, któremu co prawda tym razem nie udało się wygrać, ale druga pozycja zupełnie wystarczyła, aby zająć w klasyfikacji końcowej pierwsze miejsce i wywalczyć zasłużony Puchar Polski. Jedynym, któremu w tegorocznej edycji Pucharu Żaków udało się pokonać zawodnika Śląska, okazał się Oskar Praca z Żołędowa. W kategorii do lat ośmiu całkiem nieźle spisał się Konrad Puchała, któremu zabrakło niewiele, aby wjechać do decydującej fazy zawodów. Świętochłowiczanin zajął ostatecznie piąte miejsce z dorobkiem dwunastu punktów. Na dwunastym miejscu z dorobkiem siedmiu punktów puchar zakończył Łukasz Klamet. Drugie miejsce wywalczył zespół Śląska Świętochłowice w drużynowym Pucharze Polski Juniorów, który odbył się w Częstochowie. Zespół w składzie Dariusz Stawowczyk, Jakub Jajeśniak, Patryk Bielaczek, Igor Orłowski łącznie zdobył sześćdziesiąt trzy punkty. Drużynę do zwycięstwa poprowadził Bielaczek, zdobywca kompletu dwudziestu punktów. Lepszy od Śląska okazał się tylko Mustang Żołędowo, trzecie miejsce dla gospodarzy. Speedrowerzyści Śląska startowali w ostatnich dniach nie tylko w meczach o stawkę, ale także mieli okazję pojechać towarzysko. Zespół jeżdżącego trenera Dawida Basa wygrał w memoriale Jakuba Kroczaka, jaki odbył się we Wrocławiu. Świętochłowiczanie pozostawili w pokonanym polu między innymi gospodarzy oraz zespół z Częstochowy. Świętochłowiczan do zwycięstwa poprowadził Dawid Bas, który wywalczył dwadzieścia osiem punktów. Warto dodać, że zawody we Wrocławiu były oficjalnym otwarciem zupełnie nowego toru speedrowerowego w tym mieście, gdzie pierwsze kroki w tym sporcie właśnie stawiał jeden z najbardziej utytułowanych obecnie zawodników w Polsce i na świecie, jeżdżący w Częstochowie w tym sezonie, jak i w ostatnich kilku, Marcin Szymański. Zaglądamy na piłkarskie boiska, gdzie coraz lepiej radzą sobie piłkarze Śląska DEMARKO Świętochłowice. Jedenastka ze Skałki w dziesiątej kolejce rozgrywek Hajc czwartej Ligi Grupy Pierwszej zmierzyła się przed własną publicznością z R K S-em Grodziec, zespołem niżej notowanym od Śląska, co wcale nie oznaczało, że dla świętochłowiczan ten mecz będzie spacerkiem, tym bardziej, że piłkarze z Bytomskiej czterdzieści odczuwali jeszcze niedawny mecz pucharowy z chorzowskim Ruchem. Bramka zdobyta przez gospodarzy w szesnastej minucie za sprawą Bartosza Nawrockiego z pewnością miała wpływ na przebieg tego pojedynku, choć obiektywnie rzecz ujmując, to goście mieli więcej okazji na zdobycie gola. Mimo to zespołowi trenera Daniela Tukaja jeszcze przed przerwą udało się podwyższyć wynik na dwa do zera dzięki Denisowi Wachowi. Po zmianie stron goście zdołali zdobyć gola kontaktowego, jednak było to wszystko, na co tego dnia było stać przyjezdnych. Śląsk DEMARKO Świętochłowice, R K S Grodziec dwa jeden. W czwartoligowej tabeli Śląsk znowu awansował, tym razem o jedno miejsce i z jednym zaległym spotkaniem z dorobkiem trzynastu punktów zajmuje dziewiąte miejsce. Prowadzi Unia Kosztowy z sumą dwudziestu czterech punktów.
Na tarczy opuszczali boisko piłkarze Naprzodu Lipiny, którzy w szóstej kolejce rozgrywek grupy okręgowej zmierzyli się przed własną publicznością z Orłem Mokre. Lipinianie, którzy wystąpili bez kilku swoich podstawowych zawodników, mimo chęci zwycięstwa nie byli w stanie pokonać gości, którzy wykorzystali osłabienie Lipinian. Gdyby przy stanie dwa do zera Naprzód wykorzystał karny, być może losy tego spotkania potoczyłyby się inaczej. Niestety zabrakło szczęścia i precyzji, a szkoda. Naprzód Lipiny Orzeł Mokre zero trzy. W tabeli klasy okręgowej prowadzi Podlesianka Katowice, Naprzód z dorobkiem ośmiu punktów zajmuje dziewiąte miejsce. Mimo nieco słabszej postawy pierwszego zespołu Naprzodu Lipiny, powody do radości w Lipinach znowu dały rezerwy, które w tym sezonie spisują się bardzo solidnie, o czym tym razem przekonała się jedenastka drugiego zespołu Górnika zero dziewięć Mysłowice. Lipinianie na własnym stadionie w czwartej kolejce klasy B pokonali Mysłowiczan sześć do dwa, ani przez moment nie dając złudzeń rywalom na to, kto jest lepszy. Gole dla gospodarzy zdobyli dwa Piwowarczyk, po jednym trafieniu zaliczyli Pleszak, Kaczmarczyk, Frolich oraz Mejka. Dzięki tej wygranej Naprzód Dwa Lipiny utrzymał drugą pozycję, którą zajmuje z dorobkiem sześciu punktów i jednym zaległym meczem. Prowadzi Kamionka Mikołów. Członkowie Świętochłowickiego Stowarzyszenia Rowerowe Świętochłowice wjechali na górę Żar. Nie był to jednak zwykły wjazd, bowiem miał na celu pokazanie, jak można i należy pokonywać swoje słabości i niedoskonałości. Akcja wjazdu na rowerach na górę Żar miała na celu uczczenie kolejnej rocznicy urodzin pana Łukasza, który cierpi na dziecięce porażenie mózgowe. Mimo przeciwności losu na każde kolejne urodziny wyznacza sobie jakieś zadanie do zrealizowania, udowadniając przy okazji, że jak się chce, to można i nie ma rzeczy niemożliwych. W sobotę trzeciego października Łukasz Wiliński na zaproszenie rowerowych Świętochłowic będzie na Skałce, gdzie włączy się w akcję organizowaną przez miejscowy OSIR, której celem jest pokonanie czterdziestu kilometrów na czterdzieści lat. Oczywiście pan Łukasz trasę pokona na rowerze. Każdy chętny może dołączyć. Tym zaproszeniem kończymy Sportowy Przegląd Tygodnia. Dziękuję. Do widzenia.